Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie i dziś przetestujemy sobie Lovely. Bardzo romantyczne, bardzo takie pastelowe. Nie mogę się doczekać, żeby przetestować sobie te produkty i podzielę sobie jednak testy Wibo i Lovely na dwa osobne materiały, ponieważ jak się okazuje, w Lovely mamy jedną kolekcję, a w Wibo nie dość, że jest kolekcja limitowana, wypuszczona, to jeszcze są klasyczne rzeczy i tego jest ogromnie dużo. Nie mogłam się doczekać, żeby siąść do tego testu. Będą tutaj kolorowe, pastelowe eyelinery, będzie pisak w ogóle z jaskółką. Ja nie wiem, jak ja to ogram, bo jest tyle eyelinerów w ogóle w tej kolekcji. Jest jakiś taki bronzer trochę jakby w kremie, taki do twarzy, są róże, jest, są błyszczyki, ja tak ogarniam oczami wyobraźni. I są też takie przesłodkie gąbeczki w ogóle w kształcie makaroników. Sobie z Wami od, odpakuję. Oczywiście pokażę Wam dzisiaj kolory, swatche wszystkiego. Ja nie wiem, czy te gąbeczki będą miały rację bytu, ale są miękkie. Mm, są mięciutkie. Dobra, to co? Przyciągam Was bliżej. Lecimy z tym testem. Poszłam, je namoczyłam, urosły i są mega mięciutkie. Myślałam, że będą twarde. No dobra, pobawimy się, pobawimy się, słuchajcie. E, podkład. Podkład, który będę dzisiaj aplikować, zostaniemy w tematyce Lovely. Jak już Wam pokazywałam, bardzo duża ilość osób napisała do mnie, że Wam się też podoba ten podkład, bo on ma bardzo fajne krycie, lekko leży na twarzy. Dzisiaj będę sobie mieszać czwóreczkę i dwójeczkę, ale zanim, zanim, ja lubię mieć taki trochę shift rozświetlenia, bo on raczej dąży do takiego matu matu, więc nałożę sobie mm, bazę rozświetlającą. Dzisiejsza baza rozświetlająca będzie, słuchajcie, od marki N A M. Jest to Smooth and Glow Primer. I nakładam również w okolice pod oczy. Widzicie, on daje taki naprawdę efekt delikatnego rozświetlenia. Nie tak mocno jak w przypadku, tak jak ostatnio pokazywałam Wam Kosas, ale tutaj też kolor jakby tego produktu jest y, dużo bardziej przystępny i zarówno jaśniejsze cerę, zarówno jaśniejsze karnacje, jak i te y, ciemniejsze, bez obaw, y, rozświetlenie jest takie naprawdę delikatne. Dobra, lecimy sobie z tym podkładem. Muszę przetestować tą gąbkę, no, żółtą czy niebieską? Może niebieską, bo niebieską bluzkę mam na sobie. Dobra, zobaczmy, jak się będzie tą gąbeczką aplikować podkład.
Naprawdę muszę Wam powiedzieć, że jak na podkład, który jest drogeryjny, to on przepięknie wyrównuje koloryt skóry i daje lekkość. Ale tak jak powiedziałam, ja go lubię mieszać zdecydowanie z bazą rozświetlającą. Jeśli chodzi o korektor w dalszym ciągu, kosas! Ja, ja po prostu za każdym razem się jaram. Wczoraj e, też się malowałam i aplikowałam sobie ten e, produkt pod oczy. I muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj, dzisiaj jest ryzyk fizyk i aplikuję sobie tylko i wyłącznie ten mm, brzoskwiniowy Bright i tylko dam jaśniejszy inny korektor właśnie w okolicy pod oczy. Ja nie widzę aplikacji chyba gąbką, chociaż może spróbujemy. Czystą stronką muszę jakoś tak złożyć, żeby się tutaj dostać bardziej. W ogóle kolor to jest tak zmaczowany ze mną. Ten brzoskwiniowy, ten rozświetlający, to jest ta wersja Bright. No i halo. Przecież ja mogłabym tak chodzić. <laughs> Ale pod oczy to ta gąbka nie jest najwygodniejsza na świecie. No dobra, przetestujemy sobie pierwszy produkt. Jestem gotowa. I mamy tutaj coś takiego. Co to jest? Rozświetlający kremowy bronzer, róż i toper do powiek trzy w jednym. To wszechstronny kosmetyk, który podkreśla naturalny blask skóry do powiek? Bronze, blush and eye topper. Tutaj coś z tłumaczeniem nie poszło za dobrze. I to wygląda w środku o tak, o. I co? Zmieszać to wszystko? Czy o co chodzi? Okej, tak wygląda ta brązowa wersja. Okej, tak wyglądają te trzy kolorki. O. No dobra, spróbujemy sobie. Dobra, mam tutaj mniejszy pędzelek B P Beauty Pro E zero trzy. Nabiorę sobie tego bronzera. Zobaczmy. Dobrze, przyszykowałam sobie kolejny czysty, bo pigmentacja jest sroga.
Ej, ciekawy jest ten produkt, nie powiem. Nie ma takiej konsystencji typowo, wiecie, kremowej. Nie ma takiej konsystencji, która by tutaj trochę taki bronzero róż, powiedziałabym. Bardzo mocno napigmentowany. Przeblenduję. Mocny jest. Mocny i nie dla każdego. Taki trochę bronzero róż. Ciekawa jestem, jakby się to zmieszało wszystko razem i się zaaplikowało, jaki to by efekt dało. Na pewno jeszcze będzie okazja, żeby to sprawdzić, ale przyznam szczerze, że nie jestem jakoś tak yy, negatywnie nastawiona. Jest to coś na pewno innego niż to dotychczas, z czym pracowałam, bo ta konsystencja właśnie jest fajna, bo nie jest zbyt woskowa i wchodzi jak taki trochę i suchy produkt, ale kolor jest bardziej, powiedziałabym, różowy niż brązerowy. Muszę Wam powiedzieć, że mi się to podoba. Naprawdę, to co widzę, podoba mi się. Nie czuję się zawiedziona. Bardzo ciekawy produkt. Już jakbym nałożyła i bronzer, i róż. Tak jak powiedziałam, delikatnie, tylko kapkę rozjaśnię tutaj w tej przestrzeni. I to jest korektor z Lami w odcieniu Sand. Wycieniuję sobie powiekę. Dzisiaj użyję sobie palety od Apolki. Jeśli szukacie dobrej, basicowej palety, to serdecznie Wam polecam, bo jest to naprawdę bardzo, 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 bardzo fajna paleta. Zacznę sobie od koloru Touch. Następnie przechodzę do koloru Vital, troszeczkę ciemniejszego. Nie zależy mi dzisiaj na tym, żeby było bardzo mocno cieniowane. Mamy topery do oczu, które chciałabym sobie przetestować, więc tylko chcę delikatnie zaznaczyć sobie. Wezmę sobie mniejszy pędzelek i mam tu jeszcze taki kolor Ashy. I malutkim pędzelkiem biorę odcień najjaśniejszy.
On jest dużo bardziej kontrastowy. I wracam do poprzedniego pędzelka i teraz przeblendowuję, żeby zgasić ten kontrast. O, i myślę, że wstępnie powieki mam wykonturowane, a teraz przejdziemy sobie do eye toperków, które są w bardzo, bardzo ładnych kolorach. Tylko zanim jeszcze zdecyduję, to będę chciała się pobawić eyelinerami, ale najpierw pokażę Wam te kolorki. Numeracyjnie może od jedynki. Tak prezentuje się jedyneczka, jest taka lekko różowa i są to cienie w formule Bouncy. Wow! I one są lekko tłuste, więc najpierw eyelinery pójdą, ale pokażę Wam te kolory. Tak wygląda jedynka, dwójeczka. Ej, piękne są, naprawdę są piękne. Nie wiem, który ładniejszy. W kolekcji pojawiły się, słuchajcie, eyelinery z kredkami. One są bardzo, te kredki są bardzo trwałe. Trochę mi przypominają te pastelowe kredki, które Magda wypuszczała przy kolekcji z Lovely. Z jednej strony tu mam jeden otwarty. Z jednej strony macie kredkę, a z drugiej eyeliner gąbczasty. I tak to wygląda. I tak prezentuje się mięta, biel, róż i fiolet. I to jest ten czas, w którym e, chciałabym ogłosić kolor miesiąca. Tak, bo już mamy nowy miesiąc, mamy miesiąc kwiecień. Pomalutku wchodzimy, słuchajcie, w makijaże ślubne i zdecydowanie jest jeden kolor w makijażach ślubnych, które są ulubionymi kolorami większości z Was i mowa tutaj jest o fiolecie. Jest bardzo dużo osób, które ten kolor uwielbiają, bo fiolet idealnie wpasowuje się nie tylko w brązową tęczówkę, w zieloną tęczówkę, ale również w niebieską, ciepłą tęczówkę oka. Myślę, że fiolet to jest jeden z takich kolorów, który jest jednym z ulubionych kolorów, jeśli chodzi o makijaże. Dlatego dzisiejszy makijaż na pewno będzie z akcentem fioletowym. Zanim przejdziemy sobie do tych e, eyelinerów i pisaków, mamy jeszcze jeden bardzo ciekawy produkt. Mamy eyeliner ze stempelkiem, który ma nam tutaj dawać jaskółeczkę. Jest bardzo podobny, słuchajcie, z Wibo, wypuszczony w kolorze niebieskim i bakłażanowym. E, ja już sobie jeden z nich testowałam i jestem pod ogromnym wrażeniem i chciałabym, żeby w dzisiejszym makijażu była i czarna kreska, a tymi kolorowymi eyelinerami pobawimy się na górnej powiece i dorzucimy sobie do tego toperek. Zobaczmy, czy ta końcówka będzie tak samo dobra jak w przypadku tamtego. E, zachodzi ryzyko, że coś tutaj skiepszczę, ale nie sądzę. Jeśli masz opadającą powiekę, może być Ci ciężko. Ja sobie ustawiam powiekę w tym kierunku.
I przykładam. Teraz drugą stroną będę rysować. Podoba mi się, jak bardzo czarny on jest. To jest naprawdę mega fajna sprawa. Teraz muszę wydłużyć tą końcówkę mocniej. Dobrze poszło. Zabawa z drugim okiem. Tu będzie ciężej. Zawsze to oko ciężej mi idzie. Muszę Wam powiedzieć, że jestem pod wrażeniem. Tu mi co prawda trochę grubiej widzę wyszło niż tutaj, ale na razie się tym nie przejmuję, jeszcze sobie poprawię. Próbuję zmyć z ręki, więc będzie trwały. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że te z Wibo, ja <laughs> trochę spoiler Wam robię, no nie mogłam się doczekać i chciałam sobie przetestować. Myślę, że to jest petarda. Naprawdę to jest petarda. Tak się dobrze maluje, one są tak dobrze napigmentowane, ta czerń jest od razu taka czarna, taka czarna, czarna, że to naprawdę przechodzi ludzkie pojęcie. E, tak, jestem zakochana w tym. Jestem zakochana w tym. Z tym okiem zawsze idzie mi ciężej, ono jest inaczej osadzone, inaczej mam tutaj złamanie, więc żeby narysować jaskółkę, zawsze mam tutaj z tej strony większy problem, ale z tej strony naprawdę zajęło mi to bardzo niewiele, więc mhm, jak lubisz malować kreski, to myślę, że znajdziesz w tym produkcie swojego przyjaciela. Dobra, zabawmy się teraz tymi eyelinerami. I tu będzie fioletowy akcent zdecydowanie. Zaczniemy sobie od białego eyelinera. Jeszcze delikatnie poprawię tą kreskę pastelowymi cieniami. Te są z... Yy, z czego? Te są z Piluj. Zależy mi na tym, żeby tutaj troszkę jednak tej mięty się pojawiła, bo ona jest taka mega jasna. Taka trochę, powiedziałabym, macza bez życia.
Mam tutaj z drugiej strony taki pastelowy róż, ale on będzie za jasny. Może spróbujemy tego. I poprawię również odrobinę ten fiolet. Teraz jest po mojemu. Zobaczmy sobie ten różowy toperek zero jeden. Nakładam go tak solidnie. To jest w ogóle formuła Bouncy tych toperków. No dobra, a tą fioletową kredkę zobaczymy sobie na linii wodnej. Ona jest ładna. Są bardzo dobrze napigmentowane. Toperek numer zero dwa w niewielkiej ilości. O wow, ale one się czepiają. No właśnie są w tej formule Bouncy, więc ładnie się aplikują. I może ten toperek trzy, taki brązowo-miedziany, też jest przepiękny. Muszę delikatnie wzmocnić zewnętrzny kącik jakimś ciemniejszym fioletowym kolorem. Zwracam sobie do palety Pilui. Wezmę sobie tutaj ten fiolet. Moja ulubiona maskara z Lovely to jest ta klasyczna maskara Pump Up Curling. Przykleiłam rzęsiory i muszę Wam powiedzieć, że jestem e, zachwycona, bo zamówiłam sobie z Sheina w ogóle fioletowe i zobaczcie, niektóre z nich mają takie czarne wypustki, żeby się lepiej wpasować. Na zewnętrznym kąciku dałam dwie te dłuższe i resztę uzupełniłam fioletem i tak mi się to dzisiaj fajnie wpasowało w make-up.
Mhm. No dobra, czas przejść do tych słodziaśnych róży. Zobaczmy, czy to są wypieki. Rozświetlający, wypiekany róż do policzków. Dobra, zobaczmy, bo tu trzeba to rozkleić. <laughs> Ja mam czasami takie zawieszki, szczególnie jak się dużo dzieje, wiecie, zdradzę Wam sekret. Ja gdy nagrywam dla Was ten materiał, to ja się pięćdziesiąt razy odrywam. Z przyczyn e, oczywistych nie jestem w stanie zamknąć się tak w takiej kopule nagrywającej, że świat mi zewnętrzny nie przeszkadza, bo tu się dzieją różne ważne rzeczy dookoła. Dobra, tak wygląda jedyneczka, która jest taka brzoskwiniowa i metaliczna. Dwójeczka. Halo, gdzie jest pigment? Dobra, tutaj macie wszystko. Jedyneczka, dwójeczkę i trójeczkę. Bardzo mi się podoba dwójeczka, ale chyba zacznę sobie od tej trójeczki. A może położę wszystkie trzy. Jak szaleć, to szaleć. E, biorę sobie numerek trzy najpierw. To jest pędzelek Hulu Pro siedemdziesiąt dziewięć. O wow! Swatch niepozorny. Na twarzy trochę wycieram o gąbkę. I trzeba rozpracować. Przejdziemy do dwójki. Już nauczona doświadczeniem trochę mniej. Przepiękne są. I zmieniam pędzelek na czysty i wezmę sobie tą jedynkę i wydaje mi się, że ona będzie taka najbardziej ze złotym tonem. Wszystkie trzy na policzkę i zaraz wezmę jeszcze duży pędzel, to wszystko dotrę. O wow! Się świecę! Który mi się podoba najbardziej kolor? Chyba zdecydowanie dwójka. Ale ładne są. Naprawdę są ładne. Mają taki urok w sobie. No i produkty, słuchajcie, do ust. Trzy konturówki i ja już mam jedną ulubioną, bo niestety próbowałam już jej um, poza kamerą. I są trzy błyszczyki, które mają taki miętowy vibe.
Tak wyglądają te błyszczyki do ust. Tu mamy taki jasny, delikatny, różowy, ale one są bardzo transparentne i mają bardzo dużo drobinek. Pokażę Wam, jak to wygląda. No i są trzy konturówki. I tu macie jeden, dwa i trzy. I naprawdę patrząc na tą dwójkę, mam przed oczami konturówkę z Bobbi Brown, Pink Mayview. Przepiękny odcień. Taki mój, taki mój, naprawdę taki mój. On jest dosyć chłodny i ja sobie właśnie tą dwójeczkę zapodam na usta. Mówię, ja już nie wytrzymałam, byłam niegrzeczna i próbowałam. No sami powiedzcie. Jezu, uwielbiam ją. Moja nowa ulubiona. Wczoraj ją nosiłam. <laughs> Mi się tak podoba. Mówię, a spróbuję sobie. Te błyszczyki. I tak się zastanawiam, który z tych kolorków. Ten jest taki przeźroczysty, ten ma jakiś taki lekki kolor, może ten z lekkim kolorem. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że najlepsze kombo w ogóle to jest z pomadką Kosas, ale chcę Wam pokazać, jak te błyszczyki wyglądają na ustach. Mają taki aplikator, który bardzo dobrze nabiera. To jest numerek, nie wiem jaki to jest numerek, bo one nie mają numerka. Tutaj Wam, o. Muszę Wam powiedzieć, że jest naprawdę wiele rzeczy, które mi się podoba w tej kolekcji. Chciałam zrobić dla Was taki makijaż trochę bardziej artystyczny, no bo tutaj aż się prosi o to. Bardzo fajne są kredki. Eyelinery już mniej mi się podobają tutaj. Trzeba je tak dopigmentowywać, te kolory są ultra pastelowe. Myślę, że na takim solo oku jakaś taka jedna, biały, biały jest bardzo fajny. Biały jest bardzo fajny, jest bardzo fajnie napigmentowany. U mnie na mojej karnacji kompletnie nie widać tej, tej mięty, jeśli chodzi o eyelinery. Ale kredki są ultra miękkie, mega widoczny kolor, ta fioletowa jest po prostu przepiękna, mega mi się podoba. Jestem i na tak, i na nie. Jeśli chodzi o eyeliner, no to tutaj po prostu kolory są zbyt pastelowe. Jestem totalnie oczarowana konturówkami do ust. Jak będziecie miały okazję, łapcie je. Mają przepiękne kolory, niesamowicie kremową konsystencję, bardzo długo utrzymują się. Ona jest taka lekka gumowa ta konsystencja. Konturówki do ust to jest mała, cicha petarda, naprawdę tej kolekcji, to Wam mówię od razu. Tak samo jak jestem zachwycona tym eyelinerem, gdzie ja nie lubię gąbczastych eyelinerów, tak podoba mi się ta końcówka. Mam wrażenie, że szybciej idzie, jak chcemy sobie tak wyznaczyć tą jaskółkę, to po prostu idzie szybciej. Jestem totalnie oczarowana tym eyelinerem i polecam go Wam serdecznie dla osób, które są początkujące w jaskółkach. Naprawdę ten stempelek Ułatwia życie. Naprawdę ułatwia życie. Bardzo mi się podoba i ta czerń po prostu jest tak intensywna, welwetowa, welurowa wręcz, więc jestem na tak. Co do tych róży wypiekanych, no to one są naprawdę przepiękne, trochę lekko suche w moim odczuciu, ale kolory są bardzo ładne. Kolory są takie bardzo użytkowe, mm, przepięknie wyglądają, już nie będziecie potrzebować rozświetlacza, więc jak macie ochotę, to tak. Bardzo innowacyjny produkt to jest ten mm, bronzero róż, topper, jakkolwiek się to nazywa, bronzer blush eye topper. E, powiem tak, nie używałam tego mieszając to, tylko chciałam skupić się właśnie na tym bronzerze. Podoba mi się, że ten odcień jest taki e, zdecydowanie brązowo-różany, ale nie będzie to produkt dla wszystkich. Na pewno chłodne karnacje będą miały ogromny problem z tym produktem. Myślę, że cieplejsze karnacje będą zadowolone z tego produktu. Bardzo ciekawy produkt. No i te toperki, toperki w formule Bouncy, no coś pięknego, po prostu coś pięknego, ale myślę, że pod nie będziecie potrzebować bazy, bo ja też nałożyłam bardzo solidną ilość tego i widzę, że po prostu mi się tutaj kula w załamaniach. Delikatnie. Bardzo ciekawa kolekcja Lovely, bardzo mi się podoba ta kolekcja. Wyszedł z tego trochę taki artystyczny makijaż. W następnym odcinku na pewno zobaczycie nowości od Wibo i tam będzie szałpał, jeśli chodzi o różne rzeczy. Nie wiem, czy widzieliście już te nowości, ale jeśli ich nie widzieliście i zapowiedzi nie widzieliście, to koniecznie zobaczcie. Mamy tam bronzery też, które wyglądają trochę jak Rhode w takich opakowaniach jajeczkowych, ale nie tylko, no jest bardzo dużo elementów, jest bardzo dużo elementów i w następnym odcinku zdecydowanie zabieram się za Wibo. Mam nadzieję, że już nie możecie się doczekać tak samo jak i ja. Dopiero w przyszłym tygodniu siądę. E, idę jutro na brwi. E, muszę zrobić sobie od nowa, ponieważ no, ominęłam korektę, nie róbcie tego. No ja niestety to zrobiłam, ominęłam korektę i muszę zrobić sobie te brewki, więc w następnym odcinku widzimy się jako Breżniew zdecydowanie. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podoba. Życzę Wam wspaniałego dnia i do następnego. Trzymajcie się, hej!